Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Recenzja Citroena D S trzy dwa tysiące szesnaście, wygląd zewnętrzny, wnętrze, dane techniczne, systemy bezpieczeństwa, ceny i wyposażenie. Na końcu artykułu, panorama wideo Citroen D S trzy dwa tysiące szesnaście, recenzja Citroena D S trzy dwa tysiące szesnaście, model zewnętrzny, wnętrze, dane techniczne, systemy bezpieczeństwa, ceny i wyposażenie. Na końcu artykułu, panorama wideo Citroen D S trzy dwa tysiące szesnaście. Francuskiemu koncernowi samochodowemu Citroen można zarzucić wszystko, ale nie brak oryginalności i stylu. Żywym tego przykładem jest mały gorący hatchback D S trzy, który po raz pierwszy zadebiutował w połowie dwa tysiące dziesiątego roku. W dwa tysiące czternastym roku, na moskiewskim salonie samochodowym, Francuzi zademonstrowali zaktualizowaną wersję modelu, która została wyposażona w szereg ulepszeń zarówno pod względem wzornictwa, wystroju wnętrza, jak i parametrów technicznych. Warto zaznaczyć, że gama D S jest bardzo popularna wśród Europejczyków nie tylko ze względu na swój oryginalny wygląd, ale także dzięki mocniejszym i bardziej elastycznym silnikom, które pozwalają czerpać wiele przyjemności z jazdy. Niestety, do niedawna rosyjski konsument niechętnie patrzył w kierunku małych i oryginalnych samochodów, ale stopniowo sytuacja zaczyna się zmieniać, a model D S trzy z roku modelowego dwa tysiące szesnastego ma wszelkie szanse, aby stać się bestsellerem w swojej klasie. Wygląd zewnętrzny zaktualizowanego Citroena D S trzy. Wygląd zewnętrzny samochodu można scharakteryzować w trzech słowach: niesamowity, dynamiczny i stylowy. Nadwozie trzydrzwiowego Citroena D S trzy wyróżnia się wyrazistymi liniami, kontrastującym dachem i oryginalnymi tylnymi szybami bocznymi. Dynamiczny profil samochodu podkreślają poszerzone nadkola, oryginalne obręcze kół, aerodynamiczne lusterka boczne i niewielki spoiler nad drzwiami bagażnika. Niemniej stylowo i wyraziście wygląda twarz hatchbacka, który otrzymał bardziej technologiczną i oryginalną optykę przednią, reprezentowaną przez trzy sekcje diod L E D i lamp ksenonowych. Według zapewnień producenta, nowa optyka stała się bardziej energooszczędna, ale będzie dostępna tylko w topowych wariantach wyposażenia. Przód samochodu jest również podkreślony masywnym grillem i muskularnym zderzakiem przypominającym sportowe dziedzictwo modelu. Przednia część hatchbacka wykonana jest w stylu minimalizmu, natomiast nieco ożywia obraz obecnością oryginalnych tylnych świateł i podwójnych rur wydechowych. Producent przyznał modelowi następujące wymiary. Prześwit auta wynosi sto trzydzieści milimetrów, więc podczas szturmowania krawężników warto zachować szczególną ostrożność, aby nie uszkodzić przedniego lub tylnego zderzaka. Według oficjalnych danych masa własna Citroena D S trzy może wynosić od tysiąc siedemdziesiąt pięć do tysiąc sto sześćdziesiąt pięć kilogramów, w zależności od poziomu wyposażenia. Wnętrze Citroena D S trzy. Wnętrze samochodu jest bardzo oryginalne, co podkreśla zastosowanie wysokiej jakości materiałów wykończeniowych. Przed kierowcą znajduje się sportowa kierownica obszyta perforowaną skórą, a także oryginalna deska rozdzielcza, reprezentowana przez trzy głębokie studzienki. W centralnej części torpedy znajduje się duży ekran dotykowy kompleksu rozrywkowo-multimedialnego, pod którym znajduje się oryginalna jednostka sterująca mikroklimatem i systemem audio. Francuscy projektanci oferują nabywcom dużą liczbę wariantów kolorystycznych wystroju wnętrza, co pozwala spersonalizować wnętrze w zależności od gustów właściciela. Przednie fotele występują w dwóch wariantach, dynamiczny i komfortowy, przy czym zarówno pierwszy, jak i drugi może pochwalić się dobrym podparciem bocznym i szeroką listą regulacji, co zapewnia wygodne siedzenie pasażerom o niemal dowolnej budowie ciała. Tylne fotele w teorii są w stanie pomieścić trójkę pasażerów, ale w praktyce tylko dwójka będzie czuła się tu mniej lub bardziej komfortowo, a i to podczas podróży na stosunkowo krótkich dystansach. Pojemność bagażnika samochodu jest niewielka i w stanie kempingowym wynosi zaledwie dwieście osiemdziesiąt pięć litrów. Jego pojemność można zwiększyć do dziewięćset osiemdziesiąt litrów poprzez złożenie siedzeń tylnego rzędu, proporcja czterdzieści dwa do sześćdziesięciu. W przestrzeni bagażowej pod podłogą znajduje się klatka bezpieczeństwa i niewielki zestaw naprawczy zaprojektowany, aby pomóc właścicielowi samochodu w przypadku przebicia opony. Należy pamiętać, że aby podkreślić ekskluzywność i oryginalność samochodu, Citroen oferuje potencjalnym nabywcom siedem różnych wariantów wizualnego projektu nadwozia i wnętrza, Wave, Creative, Aviation, Maori i inne. Dane techniczne Citroena D S trzy dwa tysiące szesnaście. Obecnie Citroen D S trzy pierwszej generacji na rynku krajowym jest oferowany z trzema silnikami benzynowymi do wyboru, z których każdy spełnia normy środowiskowe Euro pięć i wyróżnia się wysoką oszczędnością paliwa. Pierwszym z nich jest jeden przecinek cztery litrowy silnik benzynowy o mocy dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Silnik ten może współpracować wyłącznie z pięciobiegową manualną skrzynią biegów wyposażoną we wskazanie najbardziej optymalnego momentu zmiany przełożenia. Prędkość maksymalna samochodu z tym silnikiem wynosi sto osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę.
a przyspieszenie od zera do stu zajmuje dziesięć przecinek sześć sekund. Średnie zużycie paliwa wynosi pięć przecinek dziewięć litra. Na rynku europejskim zaktualizowany Citroen D S trzy ma nowy trzycylindrowy silnik benzynowy, a także dwie wysokoprężne jednostki napędowe Blue D sto i sto dwadzieścia. Nie wiadomo jednak jeszcze, czy te jednostki napędowe zostaną zaprezentowane w Rosji. Należy zauważyć, że hatchback oparty jest na nowoczesnym wózku z napędem na przednie koła. Hatchback oparty jest na nowoczesnym wózku z napędem na przednie koła, reprezentowanym przez niezależne zawieszenie i kolumny MacPhersona z przodu oraz półniezależne zawieszenie z tyłu, co gwarantuje optymalną równowagę między płynnością ruchu a sterowalnością. Trudno jednak nazwać samochód miękkim. Bezpieczeństwo. Jak przystało na każdy nowoczesny samochód, zmodernizowany Citroen D S trzy otrzymał bogatą listę wyposażenia odpowiedzialnego za pasywne i aktywne bezpieczeństwo kierowcy i pasażerów. Obejmują one zaawansowany system zapobiegający blokowaniu kół podczas hamowania. Ponadto samochód może być opcjonalnie wyposażony w czujniki monitorowania martwego pola, tempomat, a także kamerę dookólną i parktronikę, co znacznie ułatwia życie kierowcom w dużych metropoliach. Ponadto producent wyposażył samochód w trzypunktowe pasy bezpieczeństwa z napinaczami, a także mocowania Isofix, zapewniające mocowanie fotelików dziecięcych. Wyposażenie i cena Citroen D S trzy dwa tysiące szesnaście. Producent przewidział dla hatchbacka cztery różne opcje wyposażenia, Sohic i Sport Hits, a także trzy D i M W I. Już w podstawowym wyposażeniu samochód posiada felgi ze stopów lekkich R szesnaście, droższe konfiguracje oferują możliwość wyboru wykończenia wnętrza spośród kilku wariantów kolorystycznych. Minimalny koszt samochodu w Rosji zaczyna się od osiemnaście przecinek jeden tysiąca dolarów, nieco ponad jeden przecinek siedemnaście miliona rubli, a ci, którzy chcą uzyskać najwyższą konfigurację, będą musieli włożyć co najmniej dziewiętnaście przecinek osiem tysiąca dolarów, około jeden przecinek trzydzieści dwa miliona rubli. Podsumowanie: zaktualizowany Citroen D S trzy to jasny, stylowy i oryginalny samochód, który może dać właścicielowi prawdziwą burzę pozytywnych emocji. Począwszy od wyglądu, a skończywszy na ustawieniach silnika i zawieszenia, samochód prowokuje kierowcę do aktywnej jazdy na wszelkie sposoby. Dzięki trakcyjnym silnikom auto doskonale przyspiesza już od tysiąc pięćset obrotów slash min niezależnie od wybranego biegu, a ostra kierownica i sztywne amortyzatory pozwalają dosłownie lizać zakręty. To mały, Zwinny i sportowy samochód, idealny dla stylowych i oryginalnych młodych ludzi prowadzących aktywny tryb życia. Panorama wideo roku modelowego Citroen D S trzy dwa tysiące szesnaście, pozostałe zdjęcia Citroena D S trzy z dwa tysiące szesnastego roku.